Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś uczucia tej osoby wobec Ciebie. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu i zobaczmy. Pomyślcie sobie o kimś, kogo uczucia wobec Was chcielibyście poznać. Ja oczyszczam karty, przygotowuję nasze instrumenty i zobaczmy. Odkładam karty rady, odkładam karty przesłań miłości i jeszcze te również. A może dzisiaj chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, za to, że subskrybujecie. I w związku z tym dziś wyciągnę kartę dziękczynną dla osób, które są już subskrybentami i dla osób, które zdecydują się zasubskrybować w tej chwili. Jedna karta dla tych osób, które są już subskrybentami. Fluoryt, naturalne piękno i autentyczność. Bądź sobą tak atrakcyjnym i zasługującym na miłość zewnętrznie i wewnętrznie, jakim uczynił Cię Bóg. No pięknie. No, ślę Wam taką energię, w której jesteście atrakcyjni i wewnętrznie, i zewnętrznie, takimi, jakimi jesteście. Niezależnie od tego, jakimi. No. <laughs> Bo tacy zostaliście stworzeni, taka ja zostałam stworzona i mimo wszelkich przeciwności losu czy przeciwności otoczenia, jesteśmy atrakcyjni. <laughs> A jak nie, jak tak? <laughs> No i teraz karta dziękczynna dla osób, które teraz zdecydowały się zasubskrybować. Wspólnota duchowa lub religijna. Połącz się z ludźmi o podobnych poglądach, aby się przyjaźnić i przyspieszyć rozwój duchowy. No, ja myślę, że każdy rozwój. No i to również Wam ślę. Bardzo dziękuję za to, że subskrybowaliście do tej pory i jesteście i że subskrybujecie teraz. No a my zaczynamy. Odkładam te karty. Mam nadzieję, że już wiecie, czyje uczucia wobec Was chcielibyście poznać. I zaczynamy.
Przekładam karty. <clears throat> No i spójrzmy. Energia ogólna uczuć tej osoby wobec ciebie. Paź mieczy. Ciekawość. Chęć nauczenia się czegoś więcej. Być może o tobie. Przygląda ci się szkiełko i oko widzimy tutaj na tej karcie. Inteligencja, mądrość, poszukiwanie, no trochę chłodu, takiego intelektualnego w odłączeniu od serca i od emocji. No i takie głębokie zaglądanie w każdy szczegół. Co tu, gdzie tu, jak tu. No, taka jest energia ogólna. Zobaczmy, co w tych uczuciach odchodzi do przeszłości. Znudzenie. <laughs> No, uwielbiam te karty. No tutaj widzimy sobie, że po prostu takie odchodzi do przeszłości, takie zastanawianie się, co, gdzie i dlaczego. Gdzieś tu na końcu kucyczka jest jakiś kluczyk, który właściwie nie wiadomo, czy on jest dla bohaterki tej karty widoczny, czy nie. Czy to jest kluczyk do mm, jakiegoś zainteresowania życiem, czy to jest kluczyk do y, aktywności. Generalnie rzecz biorąc, odchodzi do przeszłości takie poczucie, że coś było, ale nie wiadomo co, a co dalej, to też nie wiadomo. No, jestem, bo jestem. No to takie podejście odchodzi do przeszłości. A co przychodzi? Jaka energia nadchodzi? Pięć monet. No, energia, powiedziałabym, takiego poczucia, że i straszno, i smeszno. <laughs> No, te karty w ten sposób do mnie przemawiają. I straszno, i smeszno. Jednym słowem, no, y, działamy, możemy się zwrócić o pomoc, ale nie chcemy, bo trochę nam wstyd, trochę jesteśmy nie za dobrze ubrani, trochę jesteśmy nie za bardzo okryci w tym swoim wstydzie i w związku z tym przemykamy gdzieś pod ścianami. Więc energia takiego przemykania pod ścianami, żeby nikt nie zobaczył, nadchodzi, ale zobaczmy, co w tym wszystkim ma nam to powiedzieć. Dziesięć monet. No, trzeba się przemykać, a żeby... Hm, no ta karta też jest nie z tej ziemi. Widzimy, że tutaj królestwo jest jakieś i ci państwo grają w karty, grają w szachy.
W szachy, które stoją na plecach chyba jakiegoś dziecka. Hmm. No i tak to właściwie wygląda, że dorośli, roz-, dorośli czy dojrzali, czy starsi rozgrywają szachy na czyichś plecach. A teraz co ta osoba, która nosi na sobie te rozgrywki, jak ta osoba się czuje? No słabo. Słabo, niby próbuje się bawić, niby próbuje coś tam, niby próbuje wyjść jakoś w życie z tym wszystkim. No ale niestety dźwiga szachy. <laughs> No tak, co powiedzieć. Dźwiga rozgrywki poprzednich pokoleń. I to jest właśnie ta karta. No i tak zobaczymy, kto wygra. <laughs> Taka energia przychodzi. A co w tym wszystkim jest dla ciebie najważniejsze? Czwórka buław. Czwórka buław to jest karta, która mówi o tym, że nawet jeżeli ten orzech jest nadgryziony, no to wcale nie musi być tak źle, dlatego że jeżeli jest nadgryziony, to znaczy, że jest szansa tam gdzieś się w-, dostać do środka i gdzieś jest szansa nawet się tam wspiąć i schronić. W związku z czym coś, co jest nadgryzione, może być równie dobrze solidną podstawą do dalszego rozwoju i do dalszego działania. Także to, co przechodzisz, tutaj mamy właśnie tą kartę takiego trochę, mm, no powiedziałabym, braku chęci skorzystania z pomocy oraz dźwiganie na sobie, y, szachy, mm, poprzednich pokoleń, rozgrywki szachowe poprzednich pokoleń, może cię doprowadzić do tego i, y, to, co się dzieje między tobą a tą osobą, o którą pytasz, do całkiem fajnego rozwiązania. Tylko trzeba, no, poszukać tego orzecha i się zastanowić, w jaki sposób, no, znaleźć się w nim, w jaki sposób się porozumieć. A co w takim razie będzie wyzwaniem? Gwiazda. Gwiazda, czyli być może za duże nadzieje. Wyzwaniem może być to, że mamy ogromne marzenia, ogromne nadzieje, ogromne plany i w związku z tym, no, to może być trudnością, no bo jeżeli oczekiwania przerastają możliwości, przynajmniej te możliwości na tą chwilę, bądź możliwości własne, no to albo się kroi konflikt, albo się kroi jakieś zniechęcenie. Także no, takie za duże oczekiwania w stosunku do otoczenia mogą być właśnie no, taką trudnością. A co pomoże?
Co pomoże? Mag. Mag. <laughs> Zobaczmy tego maga tutaj, który trzyma palec w winie, ogląda monety, macha buławą, trzyma również miecz. No jest magiem tutaj gdzieś w otoczeniu, widownia mu się przygląda. No i mag to jest trochę taka mróweczka, która wszystko robi naraz i wszystko może zrobić z sukcesem. Ja jestem, ja działam. Także mag tutaj, który wszystkiemu po trochu się przygląda i wszystkich po trochu umiejętności y, używa i wszystkie swoje talenty po trochu wykorzystuje, może być w tym wszystkim pomocny. Zobaczmy w takim razie, jakie jest ostrzeżenie dla Ciebie. Ostrzeżenie dla Ciebie to jest nie za szybko, bo to jest karta Rydwan. Myślę, że nie za szybko, nie za dużo tego ognia tam w te kotły <laughs> wkładaj. No i to będzie właśnie taką wskazówką dla Ciebie, niech to będzie, żeby nie przedobrzyć, żeby nie przedobrzyć. A w takim razie rada. Król kielichów, rycerz kielichów, przepraszam. Rycerz kielichów, czyli emocje, trochę bardziej wszystko na miękko, chociaż ten król jest taki otoczony tymi łuskami, niby taki twardy, ale to dlatego, że w środku miękki. <laughs> No więc chowa te swoje emocje, te uczucia pod tymi łuskami, pod tą skorupą, bo się boi być zranionym. I w związku z czym dla Ciebie również rada jest taka, ażeby z jednej strony nie być zbyt chłodnym i zbyt zimnym, natomiast z drugiej strony też no, nie wystawiać tych swoich y, miękkich części, które masz pod tą łuską, na zranienia. No, także tak to wygląda. Tutaj dużo się zadziało w tych kartach, a zobaczmy w takim razie, jaka jest rada od tych kart. Jaka jest rada od tych kart? Magia wody. Magia wody. To trochę jak rycerz kielichów, trochę jak mag. Jednym słowem połączenie tego, co jest możliwe do wyczarowania w emocjach, w uczuciach, w twórczości również, no bo kielichy to jest i woda, i ym, to jest Również energia twórczości, więc włóż tutaj w to trochę więcej swojej magii i no, nie kieruj się już tak bardzo tym, co jest szybko. No bo co nagle, to po diable. <laughs> No, a co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Król jest nagi. O proszę, jak to było w tej baśni, że tylko dziecko miało odwagę powiedzieć, że król jest nagi, a ten, kto szył szaty dla króla, po prostu udawał, że je szyje. I nikt nie śmiał powiedzieć, że <laughs> tych szat w ogóle nie ma. No, król jest nagi, proszę Państwa. No i w związku z tym, gdzie my tą kartę położymy? No, gdzie my ją możemy położyć? Ja myślę, że my położymy przy magu. Mag tak czaruje, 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 że albo wyczaruje na tak, albo wyczaruje na nie. I w związku z tym, no, dobrze jest się przyglądać, co on tam czaruje. No, a w takim razie zobaczmy, co na to nasz wspierający nas wszechświat. Nasz wspierający nas wszechświat. O, dwie wyciągnęłam. Pierwsza karta mówi, że wszechświat mnie wspiera. Ma moje plecy. <laughs> Wspiera mnie, czyli po prostu stoi za mną i mnie wspiera. W każdym momencie mogę poddać się sile obecności miłości poprzez modlitwę, kontemplację i mocne stanie na swoich nogach. Uziemienie również. No, zaraz pójdę się uziemić. <laughs> Dobrze, to jest wskazówka od naszego wszechświata. A w takim razie zobaczmy, co nam podpowie przewodnik duchowy. Się posypały karty. Który przewodnik duchowy się nam dzisiaj objawi? O, starzec. Bądź oddany i zdecydowany. No. Chcesz coś robić? To rób. <laughs> W sposób oddany i zdecydowany. No. A teraz zobaczmy, co my sami możemy zrobić dla siebie. Co my właściwie możemy zrobić sami dla siebie?
Czas. Czas. <laughs> Czas spędzony na zamartwianiu się jest czasem spędzonym. <laughs> Jednym słowem straconym. No trochę tak. No trochę tak, a nawet trochę bardziej tak. <laughs> No, dobra. I teraz zobaczmy, jakie przesłania miłości nam tutaj dzisiaj się objawią, ażebyśmy mogli wybrać jedno, dwa lub trzy. Pierwsze, drugie i trzecie. I numer jeden. Zaczekaj, nie spiesz się do tego. Pozwól naturze przyjąć swój kurs i swoją no, naturalną formę obrotu spraw. Karta numer dwa. Równowaga. Miłość nie jest zawsze o tym, ażeby się ze sobą zgadzać dla samego zgadzania się. Wspaniała relacja to taka, w której obie strony zarówno się wspierają, jak i no, generują wyzwania dla siebie wzajemnie. I karta numer trzy. Przyjaźń. Zgłębiaj więzy przyjaźni w waszej relacji, a wasza miłość, albo zgłębiaj, albo też ożyw, a wasza miłość i życie miłosne w znaczący sposób się poprawi. Zmieni na lepsze. No. I jeszcze w takim razie zobaczmy, co my tutaj mamy od tych kart. Jaka nam się tutaj sugestia dyskretna pojawi i aluzja. <laughs> Zaufanie. Przyjmij, Boże, moje największe pragnienia i napełnij mnie wiarą w to, że wiesz dokładnie, jak sobie z nimi poradzić. <laughs> No tak. Tak, najgorzej właśnie to wątpić, że się z tym uporamy. Z tym czy z czymś innym. No, uporamy się tak czy inaczej. No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.